Smart Food to kategoria produktów stworzona przez firmę S'OUVRE, która myśli holistycznie o potrzebach człowieka. Jesteśmy świadomi synergii, działania składników aktywnych, a także jedności umysłu i ciała. A więc tworząc tę linię, zależało nam na wsparciu organizmu na wielu płaszczyznach i spełnieniu potrzeb osób oczekujących więcej. Jeśli żyjesz w trybie slow life, celebrujesz rytuały codziennych, prostych czynności, a inwestycja w odpoczynek nie jest dla Ciebie straconym czasem, kategoria Smart Food spełni Twoje oczekiwania. Już teraz możesz dopisać kolejny punkt do swojej listy przyjemności. Rozkoszowanie się smakiem i właściwościami Smart Food firmy S'OUVRE. Poznaj moc owocu mangostanu, jego fantastyczny, egzotyczny smak, a także jego niesamowite właściwości, włączając w to obecność ksantonów. Ksantony to cenne antyoksydanty, których nie znajdziemy praktycznie w żadnych innych naturalnych źródłach pokarmowych. Według ekspertów są one najsilniejszymi związkami przeciwutleniającymi, co czyni mangostan królem wśród owoców. W linii Smart Food znajdziesz także produkty Flow, czyli napar herbaciany i olejek, które zaskoczą Cię swoim korzystnym oddziaływaniem na organizm dzięki obecności kannabidiolu, czyli CBD i pełnego spektrum innych kannabinoidów, flawonoidów i terpenoidów. Produkty Flow są w pełni legalne, z kontrolowaną zawartością THC, stworzone z konopi siewnej, dzięki czemu możemy cieszyć się dobrym nastrojem i pozytywnym nastawieniem do życia, bez obawy o negatywne efekty i obecność substancji psychoaktywnych. To linia dbająca o duszę, przeznaczona dla każdego, kto chce oderwać się na chwilę od życia w biegu, odciąć od sytuacji stresowych i wspomóc organizm kompleksowo. Czy Twój tryb życia jest aktywny? Dużo pracujesz? Podejmujesz ważne decyzje? Jesteś jednak osobą świadomą, która wie, że w życiu potrzebny jest balans. Tym balansem może być właśnie linia Smart Food firmy S'OUVRE. Produkty zapobiegają stresowi, pomagają się wyciszyć i zrelaksować, dzięki czemu widocznie poprawiają jakość życia. Balans w życiu jest niezbędny i wiemy, że jako świadomy klient dążysz do jego osiągnięcia. Możemy ułatwić Ci to zadanie. Klient oczekujący więcej sięga po więcej. Czyta składy, korzysta z naturalnych rozwiązań i wspiera swój organizm na każdej płaszczyźnie, aby funkcjonował jak najlepiej i w zgodzie z umysłem. Czy wiesz, że w trakcie relaksu zwiększa się przepływ krwi w ciele, dając Ci więcej energii? Pomaga to mieć spokojniejszy i jaśniejszy umysł, który wspomaga pozytywne myślenie, koncentrację, pamięć i podejmowanie decyzji.
Zmień swoje codzienne nawyki żywieniowe, żeby każdego dnia wprawiać się w dobry humor, czerpiąc energię z najwyższej jakości produktów. Pamiętaj o codziennej dawce niezbędnych witamin i minerałów. Pomyśl o sobie. Zwolnij i zadbaj o dobre samopoczucie, sięgając po wyjątkowe składniki, które zamknęliśmy w linii Smart Food, linii dla osób wymagających więcej.